Ale zacznijmy od początku.
Jesteśmy już w Mielnie.
Idziemy y, mnie uczesać.
Las, morze i żona moja i czego chcieć więcej.
Pierwszą noc spędziliśmy w miejscu wyjątkowym dla nas obojga. Dokładnie tu, gdzie rok temu się zaręczyliśmy.
Będzie testowanko. Będziemy jedli renifera z Alaski. Nie wygląda to zbyt apetycznie, ale może będzie fantastyczny smak. Mm, pachnie ładnie. Pyszne?
Drugiego dnia czeka nas trudny etap. Po randce ruszamy na zaplanowany trening przed wyjazdem do Albanii. Idziemy boso plażą w stronę Kołobrzegu.
Teraz skąd my na to wszystko bierzemy prąd, żeby czerpać energię i mieć, to już wam pokażę, jak mamy zabezpieczony system ładowania naszych powerbanków i wszystkich baterii. Marcelka ma przyczepiony do plecaka panel solarny. W plecaku ma powerbanka i idziemy i to się ładuje. Ale wszystko jest uzależnione od słońca, którego jak to na polskim morzem trochę brakuje. <laughs> Ale coś tam idzie. Minęliśmy wieżę kościoła, to tak daleko. Była już za nami. Pomału do przodu, do celu. Idziemy i idziemy. I dojść nie możemy. Ale jeszcze dwa kilometry do przerwy. A później jeszcze zostanie nam około sześciu kilometrów. A na tą chwilę, zgodnie z zegarkiem, mamy prawie czternaście kilometrów za sobą. I stamtąd idziemy. Sytuacja, że cel się okazał dużo szybciej niż za zakrętem. I jest za nami latarnia morska.
Pochodźmy. <laughs> Bo już nie mam siły wstać.
Tyle ile miałam zapłacić, tyle zapłaciłam.
Pojedzone, popite, idziemy dalej. Zostało nam jeszcze zgodnie z planem około sześć i pół kilometra. Oczywiście plus minus, w zależności gdzie miejsce sobie znajdziemy, więc tam będziemy się rozbijać. Niemniej jednak już trochę czuć zmęczenie. Bioderka bolą, stópki bolą. No i tyle. Idziemy dalej. Polskie morze nigdy nie zawodzi, pogoda zawsze się udaje, czyli jak zawsze można się spodziewać dużego wiatru oraz braku słońca, jak i oczywiście nawodnienia w postaci deszczu. Mamy mural z mewą i do celu jeszcze mamy ponad dwa kilometry, także jeszcze trochę i będzie odpoczynek. Oczywiście deszczyk dosyć mocno pada, także taka sytuacja. Idziemy dalej.
Nie leję wybitnie.
Taka faza, takie coś znaleźliśmy.
Niestety musieliśmy uciekać z naszego miejsca, bo to teren jednostki. Dzida na dół. <laughs> Uważaj! Na kamienie!
Dotarliśmy na miejsce, gdzie mieliśmy dojść, ale niestety okazało się, że nie możemy tu się rozbić, musimy jeszcze iść co najmniej kilometr do dwóch. Trochę morale nam siadły, ale ale cóż, życie. No. No nie jest taka zimna. Ciekawe drzewa za nami z tyłu, niespotykane na całej długości trasy. Z tyłu moja żonka idzie już zmarnowana.
Zegarek pokazuje, że już dwadzieścia sześć i pół kilometra. Słonko pomału zachodzi, a my ciągle idziemy. Jest bardzo ciężko. Od godziny powinniśmy już leżeć w zasadzie, ale ciągle idziemy, bo nie ma za bardzo miejsca, gdzie się rozbić. Zegarek pokazuje, tak jak już pokazywałem, ponad dwadzieścia sześć kilometrów. Zgodnie z G P S-em pokazuje, że mamy jakieś dziewiętnaście kilometrów, może dwadzieścia. Ale jeszcze zbaczaliśmy z trasy na jedzenie i takie tam inne. Sytuacja wygląda tak, że zostajemy tutaj. Według zegarka przeszliśmy dwadzieścia siedem i pół kilometra. Myślę, że według mapy i tak realnie według wzdłuż plaży, jak żeśmy przeszli dystans, to wyjdzie z dwadzieścia dwa kilometry, może trochę ponad. Plus jest tego taki, że jutro będziemy mieli bliżej do celu, czyli do Kołobrzegu. Dużo, dużo mniej kilometrów zostanie. A naprawdę dzisiaj jesteśmy mega wykończeni. Ja mam plecak dwadzieścia pięć kilo, Marcela ma jakieś osiemnaście. I mamy prawo być już mega zmęczeni. Idziemy na boso po piasku, jest ciężko naprawdę. Jeszcze z takimi plecakami. Pierwszy raz w życiu taki dystans pokonałem z takim dużym obciążeniem i na boso. Dobra, idziemy się schłodzić do wody.
Oj, oj, oj. Okej, mi wystarczy. Sama została.
Żoncia, jesteś hardcorem. Jestem z ciebie bardzo dumny.
To mnie trzy sekundy, jak mnie zabierze.
Mhm. No, może potem do hotelu siedem tysięcy gwiazdkowego.
Mhm.
Mielno.
Mhm.
Szybkie <laughs> lody dla ochłody i jedziemy dalej. Wychodzi na to, że mamy przerwę co około dwa kilometry. Tak sobie postanowili. A z takich ciekawostek jeszcze jest nieplanowych, to moja żona dostała, moja żona dostała dni kobiety.
A nie okres, po prostu to się nazywa okres.
No, także tego, nie? Ma okres. Taki okres ma, że ma okres. <laughs> Taki okres się wydarzył w naszym życiu, że moja żona na okres naszych wakacji ma okres i tak to czasem bywa w życiu, że są pewne okresy w życiu, na które nie mamy wpływu. O, tu jest impreza. Kołobrzeg zaliczony, obiad zjedzony, a teraz tu i teraz relaks. A później tam rozbijamy chałupę. No i co? I do jutra. Do jutra wracamy. A na razie relaks, relaks i relaks.
Do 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 you want this?
Taką zbudowaliśmy chałupę. Teraz wracamy.
And I do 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 you need it?
I fala jeszcze dowaliła. Dobra, proszę.
Come down, calling your inner soul. I said, come down, calling your inner soul. Learn how, learn how to let it go. You better learn how, learn how to let it go. Mm-hmm.
Ten film w całości chciałem dedykować mojemu przyjacielowi od serca, a dokładnie mojej cudownej żonie, którą podziwiam za jej wytrzymałość, charakterność oraz siłę. Jestem dumny, że mogę wspólnie z Tobą iść przez życie. A Tobie, widzu, dziękuję za to, że dotrwałeś do tej pory i będę wdzięczny za zostawienie jakiegoś komentarza pod tym filmem, jak Ci się film podobał oraz może masz jakieś pytanie odnośnie naszej wyprawy, chętnie odpowiemy. Pozdrawiam Was serdecznie, bądźcie bezpieczni i silni. Na razie, cześć.